Co tam?
Oh shit. Here we go again.
Dobrze jest.
Dobrze?
Tak. Ale czekaj. Musimy... Patrz, tu mamy tak. Takie coś do zaznaczania.
A, to jest do ten, no.
Albo... Jeszcze wyciągnę z pazuchy o takie coś.
Mhm.
To jest dobre.
A to taki ten. Ale to przecież to by było lepsze chyba do odrysowania noża.
Rysik. Albo mam jeszcze takie.
Ty, ale tych karteczek chyba nie wziąłem w końcu.
Czekaj. Jeszcze mam taki marker.
A, no, trzeba.
Ten jest dobry.
Ty, ale tych karteczek chyba nie miałem wziąć i nie wziąłem. O! Fagier!
O tam.
Piwo!
O! Święta przyszły wcześniej.
<laughs> To co?
Patrz, i mam taki silnik <laughs> jeszcze.
No.
Unboxing.
Dzisiaj chcemy wyciąć kształt noży, ale że szlifierka stołowa, nie liniowa, tylko jak on tam się nazywa?
Taśmowa?
Taśmowa. Jest strasznie droga, gówniane są gówniane. Będziemy sami robić. O, patrzcie, już mamy kółeczka na łożyskach.
Leć. Tak.
Wszystko. Tu silnik elektryczny.
Jak nie, to dam wiadomo, ze szlifierki starej.
Stary. Jak co damy?
Ze szlifierki starej.
Ale co, jak damy?
Silnik.
A, no ty silnik to wiesz. To mogę ja nawet na pedałach.
No. <laughs>
Tylko tych karteczek chyba nie wziąłem.
Andrzej Polej. W każdym warsztacie powinno być coś takiego.
Łom do piwa?
Tak. Co to? Nie tędy się odkręci.
Właśnie.
To się wytnie. Tam wstawisz ty.
<laughs> Odwrotnie.
O to wstawię. Co to kurwa?
A to taka nie? A nie no.
A, bo to nie ten łom. Widzisz. Jeden jest do gwoździ, a drugi jest do piwa, tak jak u Wiedźmina.
<laughs> Zawsze nosił dwa łomy. O, widzisz, to jest porter dębowe płatki, bardzo dobry. To ja <laughs> idę po te może, te rysuneczki, no.
Tak?
Bo mogę i odręcznie, ale chociaż do filmu pokazał, to się tak męczyłem, chciałem drukować najpierw, ale mówię, lepiej narysuję.
Chyba że odręcznie chcesz. <laughs> No.
Patrzcie, o takie obrazeczki dzisiaj se porysowałem. Wstępnie. Trzy, ten to w ogóle jakiś dziwak. Ten nawet spoko, ale bez tej końcówki na pewno wymyślnej, dziwnej. Ten mi się podoba, ale trzeba by go tu ściąć. Ale moim, uwaga, faworytem, tu jest ten! <laughs> Też taki trochę zdałniony. Ale myślę, że w ten kształt mniej więcej można by pójść. No co, tyle?
No.
Nie założono.
Czekaj. Które moje, które twoje?
Te, co więcej wypite, to moje.
Czekaj, tak patrzę, bo ja to tak na paję rysowałem. To nawet chyba za grube. Tak na styk.
Nakładam.
O Jezu, znowu. Kurwa, ja mam okulary na mordzie już.
<laughs> Ale twoje okulary nie chronią przed...
Chronią!
Oj, nie chronią.
O Jezu.
Co? PKP.
Rżnij pan.
A! <laughs> Akcje.
O.
Jak to przenieść tutaj? Moglibyśmy to przykleić.
No to oni tak robią właśnie, że wycinają ten kształt i naklejają go.
No. Mhm. Nie mam czym nakleić.
No właśnie. A na mąkę.
Smar?
No i to o, zostaw.
I się robi. Do drewna.
A, okej. Mniej więcej tylko. Aha, właśnie.
To teraz trzeba to jakoś wyciąć.
No.
To będzie. O kurwa, i do piwka naleciało wszystko. O ja jebie, naleciało.
Jestem Iron Man. <laughs> Oj, tam to sedymencja na dno na pewno poszło.
Można pić takie coś?
<laughs>
<laughs>
Szkieta pojebało. <laughs> No, ładnie. No ty się trochę boisz, że to tak szarpać będzie, wiesz? Nie wiem.
No, spróbujmy.
O jest. No ale to uważaj. Ja się boję, że to naprawdę będzie szarpać.
Podłączaj to. O!
No właśnie, to miałem na myśli.
Czekaj, jakby tutaj podstawić.
<laughs> No nie, no.
Ale to wtedy nie ma kontroli nad tym.
No właśnie, no. Kątóweczko najlepiej.
Stawiam.
Skutas. Tak by było, nie?
Ale poszło, dobra.
Jak on trzyma tego diaksa? Krzysiek, ty miałeś kiedyś kątówkę w rękach? Co ci dało, że uciąłeś klapkę?
Nie wiem, kurwa, pilnikiem może.
Do imadła.
A, no ta, o, tak. O.
A spróbuj tą żabką. O, teraz to idzie. <laughs>
Elegancko. Żabka to zajebiste.
Ale to chuj.
O, nawet podobne.
Tą szlifierkę bym przyniósł z kołami.
Chcesz być chuju krótszy?
Tak.
<laughs> Ty, ale patrz, nawet tak się sugerowałem właśnie tak.
Mhm.
Tyle. <laughs> Pasuje tutaj kciuk, tu ten i ostrze.
Mhm. No.
No,
Się rozpędzisz z tym. Ten napad na szkołę, który planujemy.
fajne!
Kurwa, co?
<laughs> Nie, cicho!
O Jezu. Wycinaj, wycinaj to.
Pi! Napad na Lidla. <laughs> Włączamy niskie ceny.
O!
Co?
O, ale gorące, kurwa!
Co, metal?
Poparzyłem się!
O Jezu! Co, stąd ci ten żar ten?
O, ale gorące! Człowieku, to gorące w chuj, nie dotykaj.
No weź, weź. A jakby to na ziemi postawić?
Musimy to jakoś przymocować.
No.
Przynajmniej. No.
O. Ale patrz, jak tu ładnie, nie?
No.
Tego. To nie jest to.
Nie, uważaj.
Oj! Ty, no coś tam idzie.
Tylko to trzeba, wiesz, tutaj gdzieś tak.
Samemu widzę ten, no. No, to tak. Ale pa, już się zwęziło. O kurwa, jak w sensie.
No. Kurwa, ta.
Z grubości na pewno.
Tak.
No, ale tu jest, już się zwęża, tu już ostrze powiedzmy, że się robi. Tylko... Ty, no, uczymy się, no.
Na koniec zrobiłem.
Ohoho!
Podobało się?